Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Wszystkie narody, klaskajcie w dłoń. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Bo Pan najwyższy i straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo luda Jakuba, którego miłuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków, Pan wstępuje przy dźwięku trąb. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Gdyż Bóg jest Królem całej ziemi, hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami, Bóg zasiada na swym świętym tronie. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama, bo możni świata należą do Boga, On zaś jest najwyższy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.